Co to takiego los? Niektórzy uważają, że to coś nieuniknionego, z góry nakazanego i nie ma przed tym ucieczki. Inni są przekonani, że życie to splot przypadków i wszystko zależy tylko od naszych decyzji. Co jeśli osoba taka jak Ella rodzi się w świecie, w którym decyzje dotyczące jej osoby już zapadły? Każdy krok był zaplanowany, każdy uśmiech przemyślany, a każde marzenie to cudze marzenie. Wydawało się, że miała wszystko, o czym można marzyć: urodę, bogactwo, obiecującą przyszłość. Gdy jednak uświadomiła sobie, że nie żyje własnym życiem, los zaczął wystawiać ją na próbę. Od dzieciństwa matka Elli nalegała, by ta wyszła za księcia i zamieszkała w prawdziwym pałacu. Twoje przeznaczenie, Ella, to bycie najszczęśliwszą. W końcu taka piękność jak ty nie może żyć inaczej. Jesteś dla mnie niczym księżniczka, a nawet więcej, mawiała matka cały czas podziwiając swoją córkę. Trzeba przyznać, że Ella naprawdę przypominała bohaterkę baśni. Delikatne rysy twarzy, nienaganna postawa, elegancja we wszystkim, jakby była stworzona do luksusu i uwielbienia. Za anielskim wyglądem krył się żywy, czasem nawet odważny charakter. Ella potrafiła w jednej chwili być niewinna i wyrafinowana, a w następnej wykazywać niezależność i upór, co wprawiało w zakłopotanie jej rodziców. Jej ojciec, emerytowany generał, był zawsze stanowczy i surowy, ale Ella wiedziała, jak go przekonać do swoich pomysłów. Pomimo całej powagi i surowości ojca, Ella niejednokrotnie naruszała zasady domu. Skrywając się za zewnętrzną niewinnością, często uciekała na imprezy. Któregoś dnia, rzekomo udając się do biblioteki w celu napisania eseju, opisywała swoje plany rodzicom. Jadę z Karen uczyć się do testu, a potem odbierze nas jej brat i pojedziemy do niej do domu wydrukować wypracowania. Skłamała spokojnie, bez cienia emocji. Tak naprawdę Ella nie miała zamiaru zagłębiać się w podręczniki. Pociągało ją zupełnie inne życie, światła nocnych klubów, rytmy muzyki i marzenia o wielkiej sławie. Tam, wśród hałaśliwego tłumu, poznała młodego reżysera, który dosłownie oczarował ją swoimi przemówieniami o świetlanej przyszłości. Opisał jej przyszłe role, obiecał sukces, sławę, uznanie na całym świecie. Ella była pewna, że czeka ją zawrotna kariera i wydawało się, że nic nie powstrzyma ją przed nią. Rzeczywistość okazała się jednak znacznie bardziej brutalna niż obietnice. Reżyser, z którym się związała, okazał się być po prostu marzycielem, który nie nakręcił jeszcze ani jednego filmu. Prawdziwym szokiem była jednak wiadomość, że Ella zaszła z nim w ciążę. Ojciec generał prawie zemdlał, gdy dowiedział się, że jego ukochana córka, zamiast iść na studia, przygotowywała się do roli matki. Musiała pilnie zorganizować wesele, a reżyser nie miał innego wyjścia, jak się zgodzić.
Ślub był oczywiście wspaniały, jak wszystko w życiu dziewczyny. Prezentem od ojca był dom, ale nie wielki pałac, lecz dość przestronny, sześciopokojowy, co pozwoliło młodej parze stworzyć rodzinne gniazdko. Ella nie była zadowolona z takiego stanu rzeczy. Narzekała, że dom był za mały, by przyjmować gości. Jadalnia jak szafa, salon jeszcze mniejszy. Kaprysiła. Ojciec, ulegając jej wyrzutom, uśmiechnął się powściągliwie i przypomniał. Twój mężulek stanie się sławny, zarobi pieniądze, a potem zbudujesz sobie nowy dom z jadalnią wielkości nawet i lotniska. W odpowiedzi Ella tylko westchnęła, chociaż lepiej gdyby podziękowała rodzicom za ich dotychczasową hojność. Życie rodzinne nie spełniło jednak jej oczekiwań. Ella coraz częściej zauważała, że mąż spędza czas nie z nią, lecz z licznymi kobietami, które coraz rzadziej przychodziły na spotkania biznesowe, a coraz częściej do ich sypialni. Pierwszą zdradę Ella podsumowała głośną awanturą, ale potem, ulegając jego prośbom o przebaczenie, postanowiła dać mu kolejną szansę. Miesiąc później sytuacja się powtórzyła. Tym razem Ella bez wahania spakowała swoje rzeczy i wyjechała do rodziców. Mama przywitała ją słowami: Ela, córko, kryzys nadchodzi wtedy, gdy rano nie rozmawia się przy śniadaniu i gdy wyprowadza się z walizką do rodziców. To już poważna sprawa. Ela znów westchnęła, zmęczona, czując, że kończą się jej siły. Mąż ponownie próbował ją odzyskać. Aby zdobyć pieniądze na prezenty i spróbować zawrzeć pokój, był zmuszony sprzedać kilka obrazów z ich domu. Dla niego była to jedyna szansa na utrzymanie swojej pozycji, bo po prostu nie mógł żyć bez wsparcia ojca Eleny. Kilka miesięcy później urodziła się ich córka, jednak radość macierzyństwa nie przyniosła Elli długo wyczekiwanego spokoju. Wiedziała, że nie radzi sobie ani z obowiązkami domowymi, ani z wychowywaniem dziecka. W domu panował bałagan, nie umiała gotować, a opieka nad córką spadła na barki niani, którą rodzina zmuszona była zatrudnić. Ella coraz bardziej pogrążała się w swych problemach, a mąż w dalszym ciągu organizował imprezy i ją zdradzał. W rezultacie rodzice Elli postanowili interweniować i ostatecznie rozbić ten nieudany związek. Ojciec, wcielając się w rolę decydującego autorytetu, pomógł córce pozbyć się męża, który na pożegnanie ponownie zabrał ze sobą kilka kolejnych obrazów. Tak też zakończył się pierwszy etap życia Elli, pełen złudzeń i niespełnionych nadziei. Ta wróciła do domu rodziców z córką i nianią. Dawne pragnienie luksusu i imprez już zniknęło. Teraz szukała zupełnie innych wartości – spokoju, stabilności i prawdziwej miłości.
Gdy córka Elli skończyła trzy lata, zaczęła mieć problemy z zębami. To konsekwencja słodkich smakołyków od babci. Zmartwiona Ella zabrała córkę do kliniki. Lekarz, doświadczony stomatolog o surowym spojrzeniu, zapewnił ją, że nie ma sensu wyrywać zębów, bo to zęby mleczne, które i tak niedługo same miały wypaść. Zalecił wyeliminowanie z diety słodyczy, aby nie popsuć reszty zębów i zasugerował monitorowanie całej sytuacji. Ta wizyta w klinice była początkiem czegoś więcej. Lekarz, człowiek z charakterem i charyzmą, niespodziewanie zaprosił Ellę na randkę. Mężczyzna był od niej starszy, ale emanowała od niego siła. Nie tylko jako od lekarza, ale jako od osoby, która wiedziała, czego chce od życia. Ella, czując wewnętrzną pewność, przyjęła jego zaproszenie. Ich randki szybko przerodziły się w coś poważniejszego i wkrótce dziewczyna oznajmiła rodzicom, że zamierza poślubić lekarza. Reakcja rodziców była przewidywalna. Matka wybuchła płaczem, a ojciec pogrążył się w głębokich myślach. Pan młody był tylko kilka lat młodszy od generała, ale to nie powstrzymało Elli. Ojciec z niespokojnym sercem zebrał informacje dotyczące potencjalnego zięcia. Okazał się on człowiekiem o nienagannej reputacji, odnoszącym sukcesy, zamożnym i odpowiedzialnym. Wtedy to ojciec udzielił im błogosławieństwa. Ślub był nie tak głośny jak za pierwszym razem, ale nie obyło się bez odrobiny luksusu. Ella wprowadziła się do domu męża wraz z córką, która szybko zakochała się w swoim nowym ojcu. Życie wydawało się być coraz lepsze, wygoda, dobrobyt, szczęśliwa rodzina. Wkrótce ta idylla też zaczęła się rozpadać. Mąż Elli dużo pracował, znikał na sympozjach i konferencjach naukowych, co doprowadzało ją do rozpaczy. Ella, otoczona wygodą, próbowała wypełnić pustkę manikiurem, zakupami, spa. Jej dusza domagała się więcej i pewnego dnia zapisała się do modnego klubu fitness, gdzie poznała trenera, przystojnego niczym starożytny Bóg. Ich romans przybierał na sile i pewnego dnia Ella dowiedziała się, że zaszła w kolejną ciążę. Jej mąż, widząc to, był zachwycony, ale Ella ostudziła jego zapał, mówiąc, że to nie jego dziecko. Mąż był gotowy jej to wybaczyć i ratować rodzinę, ale Ella nalegała na rozwód, aby być z kochankiem. I tak oto rozpoczął się kolejny rozdział w jej życiu, z młodym, przystojnym trenerem. Rzeczywistość okazała się być jednak mniej romantyczna. Ciasne mieszkanie, skromne życie i brak komfortu dały Eli do myślenia. Żyła zgodnie z zasadą szczęście jest w domu z ukochanym, ale wkrótce dom zaczął się walić. Mąż zaczął ją zdradzać i wkrótce Ela spakowała swoje rzeczy i wróciła z dziećmi do rodziców.
Postanowiła rozpocząć nowe życie. Nie spieszyła się z poszukiwaniem miłości. Los jednak postanowił inaczej. Któregoś dnia, odwożąc córkę do szkoły, Ella spotkała reżysera. Między nimi zapaliła się iskra i wkrótce zaczęli się spotykać. Ten człowiek w przeciwieństwie do poprzednich nie żądał od niej niczego nadprzyrodzonego. Był mężczyzną o dobrym sercu, który naprawdę pokochał Ellę oraz jej dzieci. Jednak i ta historia zakończyła się tragedią. Pewnego dnia, wracając do domu, reżyser stanął w obronie nieznanej dziewczyny, która została zaatakowana i zginął od noża. Podczas pogrzebu męża Ela zaczęła rodzić. Ratownicy byli zszokowani, przyjmując poród na cmentarzu. W tym samym dniu, w którym dziewczyna pożegnała się z ukochanym, urodził się ich syn. Ella doświadczyła nieznośnego bólu straty, ale jednocześnie trzymała w rękach nowe życie, wspomnienie zmarłego partnera. Mama podeszła do córki i delikatnie gładząc ją po głowie, cicho powiedziała: „Kocham cię, moja księżniczko”. Ela westchnęła, a jej oczy zabłysły łzami. Ile musiała znieść bólu i straty. „Ja też bardzo cię kocham, mamo”, odpowiedziała, czując, jak jej serce stopniowo zaczyna dochodzić do siebie. Minęło kilka lat. Jej córka Lola, mądra i wrażliwa, wybrała zawód lekarza. Ta decyzja, choć trudna, zrodziła się z rany pozostawionej po stracie ojczyma. Ból ten stał się źródłem jej pragnienia ratowania innych. Podczas studiów medycznych dziewczyna poznała faceta, który w jakiś sposób przypominał jej zmarłego ojczyma, zarówno zachowaniem, jak i spojrzeniem. Ich związek rozwijał się szybko i wkrótce zaczęli przygotowywać się do ślubu. Stary generał, wbrew oczekiwaniom, nie denerwował się, nie stawiał oporu. Z godnością przyjął wybór wnuczki, widząc, że to daje jej prawdziwe szczęście. Żona generała nie próbowała powstrzymywać młodych ludzi, nie mówiła, że są zbyt młodzi na małżeństwo i że mężczyzna to niewłaściwy książę, czy też, że jej wnuczka zasługuje na kogoś lepszego. Bracia Loli, nie do końca rozumiejący relacje dorosłych, z lekkim śmiechem patrzyli na to, co się działo. Wydawało im się to dziwne. Wczoraj ich siostra była tylko siostrą, a jutro będzie czyjąś żoną. Podobał im się jednak jej wybranek. Dobrze grał w piłkę nożną, dużo wiedział o szachach, jeździł z nimi na rowerach i doskonale znał się na komputerach. Któregoś dnia Ella spytała córkę: „Kochasz go?” Dziewczyna odpowiedziała, a jej oczy błyszczały cichą radością. „Kocham, mamo, jest najlepszy.” A on? Powiedział, że też mnie kocha. Ela uśmiechnęła się i kiwnęła głową. To dobrze.
Ważnym momentem było spotkanie rodziców. Okazało się, że pan młody ma tylko jednego rodzica, ojca Ethana. Jego matka odeszła dawno temu, porzucając męża i syna i przenosząc się gdzieś daleko. Chłopak jednak nie smucił się. Mam najlepszego ojca, mówił. Ślubował, że będzie tak samo kochającym i godnym zaufania ojcem dla swych dzieci. Ela dzięki doświadczeniu życiowemu nauczyła się rozumieć mężczyzn. Wiedziała, że córka nie powtórzy jej błędów z przeszłości, nie wyjdzie za dentystę, którego bardziej interesuje samotność niż prawdziwa miłość, ani też trenera, który był po prostu zwykłym żigolo. Natychmiast rozpoznałaby tak powierzchowne uczucia. Młoda para zamieszkała w domu, który generał podarował kiedyś Elli, mając nadzieję, że założy tam własną rodzinę. Dom długo stał pusty, jakby tylko czekał na tę chwilę. Nowożeńcy z zapałem zabrali się za remont, przerabiając wszystko według własnych upodobań. Z pomocą przyszli także Ela i Ethan, przyklejając tapety, malując ściany. Oczywiście można było zatrudnić ekipę remontową, ale oni chcieli zrobić wszystko własnymi rękami, aby włożyć w ten dom cząstkę swej miłości. Gdy dom był już gotowy, odbyła się rodzinna uroczystość. Ella i Ethan dowiedzieli się, że wkrótce zostaną dziadkami, a generał i jego żona pradziadkami. Bracia cieszyli się, bo sami byli już prawie dorośli. Przez cały wieczór Ethan dziwnie patrzył na Ellę, jakby chciał coś powiedzieć. Ella zaczęła się domyślać, ale nie dopuszczała do siebie tego uczucia. To niemożliwe, myślała stanowczo. Gdy Ethan w końcu porozmawiał z nią sam na sam, odrzuciła jego oświadczyny. To wariactwo! Nasze dzieci są parą! Ethan był zdenerwowany i wkrótce zniknął na długi czas. Córka Eli nie poddawała się. Mamo, to nonsens, przecież miłość nie wybiera. Mama Eli również podzielała to zdanie. Nawet generał, surowy i milczący, odpowiedział, że jest za. Pocałował córkę w czoło i powiedział: zasługujesz na szczęście. Ela i Ethan wzięli w końcu ślub, tworząc własną rodzinę. Uroczystość była spokojna, wręcz skromna. Najważniejsze to przecież nie skala tego wydarzenia, lecz miłość i zrozumienie, które wypracowane jest przez lata. Na dzisiaj to już wszystko. Jeśli to wideo Was zaciekawiło, możecie je polubić i zasubskrybować nasz kanał. Do zobaczenia wkrótce.